Audytu całości dokumentacji, która jest tam przechowywana.
Dokumentacja.
Czyli przesegregować, opisać.
Opisać ją, tak, opisać ją, no, nie tymi środkami osobowymi, którymi ja dysponuję, jest to do zrobienia. Potrzeb jest wiele, swoją uwagę skupiłem tylko na najważniejszych problemach. Naprawdę to nie jest wszystko to, o czym powinienem Państwu dzisiaj powiedzieć. Ja mówię o tym Państwu wszystkim też z tej perspektywy, że mamy dwa fantastyczne przedszkola w gminie, w pełni wyposażone. Mamy fantastycznie wyposażoną szkołę i o zapyziałym Dębogórzu głosy docierają do mnie nieustannie. Uważam, że jest to krzywdzące i dla kadry, która pracuje w tym przedszkolu, i dla miejsca, które jest tam stworzone, bo jest to miejsce fantastyczne, wymagające po prostu nakładu finansowego, tak aby wszystkie dzieci w naszej gminie uczyły się w podobnych warunkach.
Miały porównywalne warunki. Tak.
To samo dotyczy budynku w szkole w Mostach.
Skończyłem, Pani Przewodnicząca.
Dziękuję bardzo. Państwo dyrektorzy przekazali nam informację.
Ja mam pytanie.
Ja za chwileczkę. Bardzo proszę te informacje dotyczące tych remontów, tego co żeście Państwo napisali, złożyć to zarówno do Urzędu Gminy, bo zawsze do 7 października robimy takie
To jako wnioski do budżetu.
wnioski do budżetu i w ramach tych wniosków do budżetu proszę do Rady, żeby nie było tak, że wnioski pójdą tylko do gminy, a Rada o tym nie wie. Także proszę również do Rady te wnioski złożyć, będziemy pilotować i zabiegać w Komisji Finansowej.
Okej.
No, możliwe, będziemy szukać pieniędzy, tak aby faktycznie te najbardziej potrzebne i pilne sprawy mogły być zrealizowane tak w tym czasie.
Tylko jeszcze jedno słowo, przepraszam Pani Wójcie, bo Pani Radna jest, Pani Przewodnicząca jest również w Radzie tej Finansowej.
Tak.
Ja też chciałbym od razu sygnalizować, że ja na pewno będę miał braki w budżecie. Chciałbym powiedzieć też, z czego to wynika. Wynika to z tego, że szkołę objąłem 28 sierpnia, plan budżetu był do 17 września. Ja nie byłem w stanie oszacować wszystkich kosztów, które mnie bardzo mocno zaskoczyły.
To mówimy o poprzednim roku.
Tak.
Tak, o poprzednim. Ale teraz już jest pan
W szkołach nie jest kalendarzowy, tylko
Tak.
Tak.
szkolny.
bardzo dobrze przygotowany i tu bardzo duży potrzeby pan wykazał.
No to najstarsza szkoła.
Także bardzo proszę o to.
Nie najstarsza szkoła.
I jeszcze pan wicewójt.
Mosty.
No Mosty najstarsza szkoła.
Ja tylko mam takie pytanie, bo tutaj usłyszeliśmy bardzo dużo Państwa potrzeb odnośnie remontów, wyposażenia, doposażenia. Ja mam tylko takie jedno pytanie. Czy to wszystko, o co Państwo proszą, to Jest efekt ostatnich kilku miesięcy, ostatniego roku, czy to jest, bo tak nie wiem, jak się do tego ustosunkować, bo tutaj pan dyrektor taką listę, ja nie wiem, czy to tak się szybko popsuło, czy jak to wygląda?
No to życie tak robi.
Znaczy ja może to teraz w drugą stronę pójdziemy. Ja jestem na stanowisku dyrektora w Podgórzu od 28 sierpnia.
Panie Henryku, pan wyłączy.
No ja dlatego jest dopiero wiem.
Ale dobrze, ale to...
Więc jakby zrewidowałem stan, który zastałem, stąd kieruję swoje prośby.
Jasne, okej. Ale czyli to był taki stan zastany, czy...
Tak.
A tu u państwa jak...
No to ja już tłumaczę. U mnie wynika to jakby w procesie funkcjonowania szkoły i jej rozwoju, czyli z tego wynikają potrzeby, ponieważ one narastają z wiekiem dzieci i klas, które kolejne, to po pierwsze.
Użytkowania większego, tak.
Najpierw interesowaliśmy się tym, że musieliśmy dostosować, był dostosowany budynek do potrzeb przedszkolaków i małych dzieci, więc zakup ławek, te wszystkie potrzeby. Więc na każdy kolejny rok te środki są składane prośby i plany takie budżetowe i to, co jest najpilniejsze. No, z reguły tych pieniędzy nie wystarcza na wszystkie możliwości, więc to, co najpilniejsze, jest realizowane na bieżąco.
Okej.
W tej chwili to doposażenie sal, jeśli tutaj jeszcze tyle o placach by było zabaw, u nas podłoże placu zabaw jest cały czas trudnością, ponieważ jest piasek, który jak podczas użytkowania przesypywany jest w użytku, to wychodzą takie worki jutowe i to jest też trudność i ciągle musimy pilnować, żeby to zasypywać, żeby się któreś dziecko nie przewróciło.
Ja czekam na sprawy bieżące. Tak. Zalewania przede wszystkim.
No i zalania tych teren podmokły, no ale to już jakby no, mówiliśmy już, ja opiszę oczywiście wszystko, no ale to jakby wynika z procesu, który jest.
Podtopienia, tak. Tak. To by w sprawach bieżących też.
No i awarie, które no, są usuwane na bieżąco, one wracają.
Czyli w ramach, powiedzmy tutaj, te komputery jeszcze rok temu jakoś spełniały swoje funkcje, w tym momencie już nie.
No wszystko, sprzęt
No
Tak?
elektroniczny,
wszystko, tak.
Jasne.
wszystko.
Okej, nie, tylko o to mi...
No wentylacja, która wraca, no był serwis, było jakby na nowo tam poserwisowane wszystko, ale to nie ma tego efektu, nie?
Dobra. Jasne. Jasne.
Ja też mogę powiedzieć, mój budynek jest najstarszy. Za każdym razem we wnioskach budżetowych wszystkie te rzeczy były wpisane.
Okej.
Były i inne również i one zostały zrealizowane. Tak jak mówiłam, nowa świetlica, nowe łazienki w jednej i w drugiej części budynku były zrobione.
Okej. Okej.
Wymienione okna na hali sportowej były, ale tych potrzeb jest po prostu tak dużo, że też no, środków nie wystarcza, żeby to zrobić w ciągu jednego roku, ale o problemach sygnalizujemy.
Rozumiem. Jasne. Okej.
I panie wójcie, co spowodowało też otwieranie, no pani przewodnicząca, mogę
Pani Przewodnicząca udziela głosu. Pozwólmy w ramach porządku.
Jeszcze pan dyrektor dam.
sekundkę? Ale tylko i do tego, co pan wójt powiedział. Panie wójcie, otwieranie nowych przedszkoli w standardzie już takim na teraz powoduje, że rodzice też widzą, I różnice i bardzo by chcieli, dlatego pan z tytułu, że te przedszkole już istnieje długo,
Różnice.
To dobrze, że widzą różnicę.
to widzą i chcą i oczekują i przychodzą do dyrektora i tu do pani, bo też chcą, żeby to
Tak, o to chodzi.
By chcieli, żeby to wyglądało tak jak w innej szkole.
było tak. I to też jest właśnie to.
Także
Tak, to nie jest, że się nic nie robi.
Jeszcze
Pan dyrektor jest cały nowy, więc...
<laughs> Cały nowy.
Cały nowy.
No. Także to tuż jest, no.
Można?
proszę bardzo.
Ja mam takie czasami wrażenie, że w szkole w Dębogórzu czas się zatrzymał, ale to przecież nie o to chodzi. Dobrze, że te nowe obiekty powstają i to są tak zwane wzory, które pokazują po prostu, że jednak potrzeby są i te wszystkie niedociągnięcia trzeba po prostu tutaj, myślę, jak w najszybszym czasie zrealizować. I tylko moje jest pytanie, no, bo tak, cieszę się bardzo, że pan podjął taką odważną decyzję, żeby zrobić audyt.
Dostępności? Ale czego
O tych różnych nieprawidłowościach po prostu, które też tam miały miejsce w tej placówce i tu jednak uważam, też warto dwa zdania na ten temat powiedzieć. Jest tylko pytanie, czy on jest dostępny, czy to po prostu jakby tego rodzaju dokument, nie wiem, ma jakieś prawa autorskie, czy to po prostu było tylko i wyłącznie na potrzeby państwa?
A dlaczego ci by było potrzebne?
A to był audyt dostępności.
Nie, to jest dostępności.
Znaczy tam były różne audyty wykonywane.
Dostępności, tak. Nie, no dostępności.
Były różne audyty wykonywane.
Nie, był wykonywany audyt dostępności, którego dokument mam, i był wykonywany również audyt finansowy, którego dokumentu nie mam.
Momencik, tak? Tak jest. Rozumiem. Ja bardziej po prostu zmierzam do tego audytu po prostu finansowego, bo to pokazuje tak naprawdę również, że te problemy, przepraszam panie dyrektorze, one się nie wzięły znikąd. To pokazuje po prostu, ja nie chcę tutaj jakby komentować jakby tamtych po prostu jakby osób, które kierowały danym obiektem, ale by bardzo było warto uzupełnić sobie po prostu wiedzę i tak naprawdę tutaj w związku właśnie z taką sytuacją jak najszybciej myślę, żeby tą placówkę oświatową po prostu wesprzeć, no bo jednak i też nie wiem, powiem tak, nie wiem, czy to jest możliwe, szanowna komisja, pani przewodnicząca, ale może warto było po prostu by też taką sobie wizję lokalną zrobić po prostu i
Serdecznie zapraszam.
Myśmy już zapraszali.
zobaczyć, bo to po prostu
My czekamy na Państwa wizytę,
Zapraszamy.
oko po prostu jakby w ten czas i ta świadomość bardziej myślę jest taka,
naprawdę.
Ja radnych z Mostów od razu zapraszam.
bardziej to dociera. Także tu ja taki wniosek chciałbym, Pani Przewodnicząca, żeby właśnie tak te placówki w ramach jakby takiego porównania po prostu i zobaczenia tego na żywo, co jak się dzieje.
Będziemy mieć okazję na rozpoczęcie roku szkolnego, czyli przygotowanie
Za późno,
Tylko że to już jest...
Za
za późno.
szkolnego.
późno. Tak, ja też uważam, że to jest za późno.
Za późno. Panie Mirko, znajdzie Pani czas, żeby szybciej przyjść do Mostów.
Do rozpoczęcia my będziemy te szkoły szykować przez całe wakacje, więc to jest dla nas istotny
Tak.
Przerwa oficjalna.
czas, żeby 1 września dzieci miały już wszystko zapewnione, co potrzeba, chociaż to minimum.
Tak jest, no to dlatego, bo to myślę, że to będzie miało też wpływ być może na decyzję radnych, tak jak będziemy podejmowali po prostu, no bo każdy jak sobie coś zobaczy, to...
No, pan radny wypowiada się, bo był u mnie na początku września. Też zapewniam pana, że wejdzie pan teraz do szkoły, to zobaczy pan zupełnie inny obraz niż ten, który widział pan wtedy, więc też takiego wrażenia mocnego nie zrobi. Ale tak, papier toaletowy mieliśmy na wiatr.
Za chwilę będziemy tu korygować plan, ustalać pracę komisji, to wpiszemy sobie te ustalimy sobie.
Serdecznie zapraszam.
Jeszcze jedno pytanie tylko odnośnie właśnie tutaj już Dębogórza, bo tutaj był remontowany podszycie dachu i pytanie, czy to był całej szkoły przedszkola, czy tylko pewnych elementów i jak...
Jasne.
Wyremontowane zostały tylko trzy części, tylko. No, zostały wyremontowane te części dachu, które zostały wskazane w ekspertyzie z wnioskiem o, nie wiem, natychmiastowy remont, tak? Natomiast ja też nie jestem inżynierem i nie wiem, czy ta ekspertyza, która została przeprowadzona, obejmowała cały dach, czy wydaje mi się, że tylko miejsca te, w których były widoczne ugięcia. Natomiast tu należałoby się zastanowić, czy nie należy przeprowadzić takiej ekspertyzy całości oraz to, o czym od samego początku sygnalizuję problem. I zobaczymy teraz, bo jesteśmy po remoncie, więc jakby wszystkie ściany są czyste i zobaczymy, czy będzie wychodzić. Natomiast jeżeli będą się nadal pojawiać spękania, uważam, że należy, i mocno o to zabiegałem też już poprzednio, przeprowadzić badania gruntu.
Za chwilę będziemy mieć kolejną komisję i wykonanie budżetu za rok poprzedni. Z tego co czytałam, to tam 37 tysięcy było za wykonanie ekspertyzy na dachu Dębogórza.
Panie Przewodniczący, ja chcę tylko dodać po prostu, Szanowni
Z tego co wiem,
I uważam, że jeśli się robiło ekspertyzę, to całości dachu.
Państwo.
No jak można?
No i na pewno była cała
No nie, nie.
No to kwestia jest
wtedy,
No, zależy, kto określił zakres
sądu.
Tak, zakres jest w zamówieniu.
ekspertyzy. Może ktoś określił tylko tam, gdzie się wali.
Tak.
No.
Połowę tylko.
Znaczy, ja w ramach jakby tylko tego tematu tutaj jeszcze, ja jako radny wnioskowałem w ten czas, kiedy budziło to wielkie zastrzeżenia i wątpliwości co do stanu technicznego całego budynku, żeby taką ekspertyzę wykonać po prostu w całości, tak?
Dobrze, nie tego, bo to i tak będziemy dyskutować.
Bo jednak te wszystkie symptomy czy te znaki pokazywały, że jest ona jakby potrzebna i w ten czas też wydała nam taki ogląd po prostu co do jakby, czy ten remont w takim zakresie jest słuszny, czy by warto było poszerzyć.
A nie też została ta ekspertyza dachu, bo
Ale to tak jak pan mówi, po prostu ja będę utrzymywał dalej swój wniosek, a ta sytuacja po prostu na pewno tam w najbliższych miesiącach pokaże, czy faktycznie jest on zasadny, czy nie.
No ale jaka powstała?
jeszcze tylko chciałbym dopowiedzieć, Pani Przewodnicząca mówi tu, że tam był koszt 37 tysięcy. Z tego co ja wiem, to koszt ekspertyzy wynosił 17 tysięcy i został pokryty z budżetu szkoły.
Mamy w budżecie.
To już sprawa, którą musicie Państwo wyjaśnić.
A czy to wtedy można na tej komisji odpowiedniej od tego, a nie teraz?
Wyjaśnimy.
A ja z kolei mam pytanie do pani dyrektor z Kosakowa. Orlik poza godzinami szkoły, czy może w godzinach szkoły jest pod pani jurysdykcją, czy pod spółkę? Dobra, wszystko pod spółkę, dobra. Bo tam po prostu do mnie skargi docierały, że to boisko jest zamknięte wieczorami i z niego nie można korzystać.
Tak, ma być zamknięte. Dostałam ostatnio powiadomienie, żeśmy dbali o to, że po zajęciach szkolnych, żeby było zakluczone. Bo się zdarza, że nauczyciele w trakcie dnia się wymieniają i czy ktoś ostatni zakluczył, ale to jest do godziny, my korzystamy do godziny 17.
No właśnie. No jasne, nie, bo chodziło mi właśnie, czyja to decyzja jest, że to ma być zamknięte po godzinach.
sali z Orlika. I żebyśmy dbali o zamknięcie tego po naszych zajęciach. A co potem się odbywa, no to no wie pan, trudno by było oczekiwać, no chyba że taka jest decyzja gminy, nie wiem jak tutaj państwo to dysponujecie, że każdy może wejść, no ktoś za to odpowiada, w
Mhm, jasne.
U nas do 21.
sensie i co tam się wydarzy. Ja dbam o to, żeby dzieci bez opieki same na Orliku się nie znajdowały, no w trakcie dnia szkolnego, tak?
Kosakowo Sport tym zareaguje.
A czy tam są jacyś instruktorzy na Orliku?
A po południu zawsze z tego, co obserwuję, no to wchodzą trenerzy z piłkarzami, z zawodnikami tam.
Mhm. I jeszcze mam drugie pytanie do dyrektorów z Dębogórza i z Pogórza. Czy ewentualnie jakby na przykład Kosakowo, Sztorm Kosakowo chciał korzystać z waszych boisk, tych naturalnych? Oczywiście pod pewnymi warunkami, że oni by o te boiska dbali, bo wiadomo, że to też nie ma polegać na tym, że wy państwo będziecie płacić, dbać o te boiska, a piłkarze przyjdą, zaorają całe boisko i tyle z tego będzie i później dzieciaki nie mają na czym grać. Czy ewentualnie byście chcieli tam też podjąć współpracę z klubem, bo też rozmawiałem z prezesem Sztormu, no to mówił, że też mają problem właśnie, tu jedno boisko im musieli wyłączyć, bo piłkochwyty są za niskie, a koszt nowych to też jest kilkadziesiąt tysięcy i klub na to nie ma pieniędzy, a dzieciaków mają bardzo dużo, tylko no właśnie nie mają miejsca, gdzie z nimi trenować. Więc to tak do zastanowienia się, nie mówię, że teraz panowie mają.
Ale Sztorm dostaje Sztorm dostaje najwyższą dotację, a teraz szkoły będziemy obciążać, żeby oni mogli tam szkoła.
No tak, Nie, no to właśnie o to chodzi, że szkół nie obciążają.
W tej chwili mówimy o, przepraszam bardzo, mówimy w tej chwili o remontach szkół i zakończyliśmy.
O potrzebach i o wizji lokalnej, Pani Przewodnicząca.
Proszę propozycję. Natomiast terminy, to tak jak powiedziałam, za chwilę będziemy układać plan, więc termin piszemy.
Czy ja mogę mieć jeszcze pytanie, korzystając z obecności pani wójt, kiedy możemy spodziewać się zatwierdzenia arkuszy organizacyjnych na przyszły rok?
Dla nas to bardzo ważne.
Jak najszybciej.
No dokładnie, jak najszybciej.
Jak najszybciej, ale
Bo tam część
Bo chodzi też o ewentualne ruchy służbowe.
ruchy kadrowe.
A tak
Ruch służbowy kończy się 31 maja.
A to jest piątek po Bożym Ciele, więc ja
A to jest piątek po Bożym Ciele.
Więc tak naprawdę
kierownik referatu, mamy problem.
29 to byłby ostateczny termin.
Mamy aktualnie problem, bo kierownik referatu jest na zwolnieniu lekarskim, więc jest to ograniczenie, jeżeli chodzi o dostępność pani kierownik.
Ale będzie do 29, żebyśmy te ruchy kadrowe mogli nad nimi zapanować i nad ruchem służbowym.
Ustalimy to.
Znaczy ja bym chciał tylko powiedzieć, że do 29 jest ostatni termin.
29 jest termin oficjalny, myśmy liczyli, że troszkę szybciej Państwo nam informację.
Jesteśmy w kontakcie z panią kierownik i pewne zapewnienia dostaliśmy ze strony pani kierownik, że tak będzie.
Dobrze. To czekamy.
Jeżeli Państwo wniesiecie jakieś uwagi do arkusza organizacyjnego, którego myśmy nie uwzględnili, no to my nie będziemy mieli możliwości wprowadzenia go po 29, bo jeżeli wiązałoby się to na przykład z obcięciem nauczycielowi etatu, to on musi o tym wiedzieć do 31 maja. A 31 maja tych nauczycieli nie mam fizycznie w szkole.
Nie będzie jak ich powiadomić.
Nie będzie jak ich powiadomić i wtedy jakby zamykamy już tę furtkę.
Też wobec tego liczymy, że
Ale projekty organizacyjne,
Druga rzecz, pozyskując nauczycieli, przepraszam, bo dodam tylko do tego, pozyskując nauczycieli z innej szkoły, oni w tej chwili
To jest wyścig w tym momencie.
My musimy dać
muszą wypowiedzieć umowę o pracę, żeby przyjść do nas,
Złożyć wypowiedzenia.
Kolejny.
na 1 września.
a żeby pozyskać tych, na których nam zależy, to nie ukrywam, no to jest kluczowe i my żyjemy po prostu jak w takim
ale
Ktoś nam zabierze.
stresie w tej chwili, że tak, to jest wyścig.
jeśli chodzi o projekty, to chyba wstępnie były już omawiane z panią inspektor te projekty i wstępna akceptacja była, czy nie było żadnej?
Nie, nie.
Każdy z nas złożył, to
One przeszły w tej chwili przez związki zawodowe i przeszły przez kuratorium.
Tak.
I kuratorium podbiło się, z tego co wiem, to nie było żadnych uwag
I wcześniej urząd nie pracuje nad tym, dopóki nie ma opinii.
Bo kuratorium się skupia tylko na kadrze przede wszystkim.
co do naszych. Tak, tak.
Ale opinia jest i ważna.
Natomiast tak, subwencja jest, reszta wydaje gmina, finanse zapewniają, to nie jest
dlatego istotna jest Państwa
No ale
problem
opinia.
tu...
już kuratorium, także
Nie, teraz jest pałeczka u nas.
Tak, więc tylko czekamy jakby na tą decyzję pani wójt.
Tak, teraz jest u nas pałeczka.
teraz jest u nas.
No i do 29.
A pani do kiedy ma zwolnienie?
Dzisiaj, jutro. Dzisiaj, jutro natomiast.
25 dzisiaj
Tak.
Nie wiecie Państwo, czy będzie dalej, tak?
25.
To znaczy jest taki kłopot, że tutaj pani Magdalena dostała jeszcze od poprzedniego wójta zgodę na urlop i od poniedziałku przyszłego tygodnia wybiera się na urlop, ma ten urlop opłacony, ma
Nie no, chyba sobie pan żartuje, panie wójcie.
No, stań, posłuchaj.
Nie, ja słucham i no może pan...
wycieczkę zagraniczną wykupioną całą rodziną, więc tutaj staramy się zewsząd, żeby tutaj te arkusze zostały.
Posłuchajmy.
Niestety kwestie rodzinne pani Magdaleny nie pozwoliły, żeby była wczoraj i dzisiaj obecna. Jestem po rozmowie z nią telefonicznej, tu telefonicznie cały czas nas wspiera na tyle, ile może. I obiecała, że jutro tę kwestię tych arkuszy rozwiążemy. Także no tutaj ile możemy, no niestety przykro mi to powiedzieć, ale Stan, jaki zastaliśmy urzędu, tutaj szczególnie pani wójt, bo ja przyszedłem troszeczkę później, no nie pozwala nam na tak szybkie ruchy i decyzje, jakie byśmy chcieli.
No to jesteśmy
I to z przykrością muszę to powiedzieć, żeby to wybrzmiało, że zostaliśmy przez poprzednie władze urzędu, tutaj pana byłego wójta, postawieni w bardzo trudnej sytuacji. Mamy bardzo wiele rzeczy, które nie były podejmowane decyzje, które były odkładane z adnotacją decyzję podjąć po 7 maja. I to chciałbym, żeby to wybrzmiało tu dla radnych szczególnie, gdzie były odkładane. I pani wójt obejmując urząd, czy ja, zderzyliśmy się z bardzo dużą ilością dokumentów, które musimy w przeciągu, no dosłownie w ciągu kilku dni przejść, co fizycznie, żeby zapoznać się z daną sprawą, nie jesteśmy w stanie, więc tu ze wsparciem pracowników tych, którzy są, bo też część osób podała do wypowiedzenia, poszła na urlopy bezpłatne, które zostały zatwierdzone przez byłego wójta. Postawiono nas w bardzo trudnej sytuacji. Staramy się jak tylko możemy, żeby żadne terminy nie zostały przekroczone, żeby wszystkie decyzje, które należy podjąć, były podjęte w terminie. Także bardzo proszę tutaj apeluję o odrobinę cierpliwości i z naszej strony, z mojej strony chciałbym zapewnić, że zrobimy wszystko, żeby te decyzje odnośnie tu w tym wypadku tych arkuszy były na czas do Państwa zrobione, tak?
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ja również dziękuję Państwu.
Dziękujemy.
Może 5 minut, 10 minut przerwy i później wrócimy do planu.